Od niej. Jestem gotowa zjeść jako pierwsza. Mam najmniejszego brokuła, więc postaram się to zrobić szybko. Może nawet nie poczuję. Z czego się śmiejecie? Czy mam na ustach resztki brokułów?
Oh my god.
Pozbędę się ich. No, kto tam następny? Dalej. Na pewno nie ja. Tina.
Fine.
Niech będzie dobra. Nienawidzę brokułów, są obrzydliwe. I obrzydliwie pachną. Smakują paskudnie. Nie chcę już tego jeść. Oskar, nie śmiej się ze mnie. A masz! Uważaj, bo znowu oberwiesz.
Oh my god.
Dobra, postaram się zrobić to szybko. Widzicie, jak łatwo mi to idzie? Skończyłam. Fajnie było się z wami bawić, ale ja naprawdę nie chcę tego jeść.
No!
Muszę coś wymyślić. Mam. Właśnie wpadłem na świetny pomysł.
Bingo!
A gdybym tak wycisnął sok z brokułów?
What?
Myślę, że to będzie łatwiejsze do wypicia niż do zjedzenia, prawda? Zobaczymy.
What's the matter with you?
Jak dużo tego soku mi wyszło. Aż się zmęczyłem.
Cool.
Zaraz spróbuję to wypić. O rany!
What?
Oskar, no i jak ci smakuje soczek z brokułów? Smaczny?
Nice.
Serio? Nie wierzymy ci. Chociaż chwileczkę. Oskar, coś jest nie tak? Dobrze się czujesz? Ojej, to było paskudne. Tina, co z tobą? Oskar, twój oddech zwala z nóg. Ciekawe, co was teraz czeka. Kto otworzy pierwszy? Tina, ty zaczynasz. Masz malutkie żelkowe oko.
Mm.
A co ma Oskar? Ojej, średni rozmiar.
Oh, yes?
Wow, a Julie ma największe oko ze wszystkich. Jakiegoś giganta. Tina, nie smuć się. Może masz najpyszniejszy smakołyk. Nie naśmiewajcie się z Tiny. Tina, zjedz szybko to pyszne oczko i udowodnij, że jest najsmaczniejsze. Co, Tina? Gdzie się podziało żelkowe oko? Jak to zrobiłaś? O rany! Czarodziejki nie zdradzają swoich sekretów. Mmm, to jest pyszne, ale jakoś tak mało. Może ktoś się ze mną podzieli? Podzielić się nie ma mowy! Tina, nie rozśmieszaj mnie. Sam chcę się tym delektować. Czego chcesz? Mówiłem, że ci nie dam. Chyba śnisz. Chociaż poczekaj. Proszę, trzymaj. Zapomnij, żartowałem. Ale z ciebie chciwus.
Co? Pokazujesz mi język? Oddawaj mi to oko. No daj mi je, Oskar. Myślę, że jeszcze trochę i rozerwiecie je na pół. Powinniście bardziej uważać z tymi smakołykami. A nie mówiłam. Rozerwaliście to na dwie części. Oskar, zaczynaj już. Została mi tylko połowa. To niesprawiedliwe. Miałem fajne, pyszne, wielkie żelkowe oko. Nie martw się, Oskar, oddam ci drugą połowę. Dam ci nawet łyżkę. Po co mi ona? Zjesz sobie smaczny dżemik. No właśnie, zaraz spróbuję. Ale to apetycznie wygląda. Mmm, co za uczta. Nie mogę się oderwać. Wygląda apetycznie. Ciekawe, jak smakuje żelek. Rewelka. Julie, zaczynaj. No nareszcie. To jest takie dobre. Uwielbiam żelki. To jest takie pyszniutkie. Zaraz wszystko zjem. O, mamusiu. Utknęłam, pomóżcie mi. Nie mogę stąd wyjść. A, zamiast buzi masz żelkowe oko. Julie, ona naprawdę potrzebuje pomocy. Uratujmy ją razem. O nie! Żelek odleciał. A ja nie skończyłam go jeść. Wracaj, smakołyku. O rany, rozbił się na małe kawałki. Częstujcie się. To jest takie dobre. Tina, otwieraj klosz. Jaki ogromny burger. Nigdy nie widziałam czegoś takiego. A co ma reszta? Julie, pokaż. No nie masz szczęścia. To najmniejszy burger na świecie.
Why?
Nie martw się, na pewno będzie pyszny. A co ma Oskar? Mmm, średni burger. Wygląda apetycznie. Julie, zacznijmy od ciebie. No dobra, ale najpierw muszę się przebrać. W ogóle nie widzę tego burgera, więc wygląd młodego naukowca mi pomoże. A to i burger. Próbuję go. Mmm, jaki dobry. Szkoda, że nie mam więcej. Oskar, twoja kolej. No w końcu, bo właśnie zrobiłem się głodny. Spróbujmy. Zjem całego burgera naraz. Gotowe. Fajnie, co? Uczyłem się tego wiele lat. Przepraszam, zawsze tak mam po burgerze, nie chciałem. Tina, zostałaś tylko ty i twój gigantyczny burger. Jest nawet zbyt gigantyczny. Jak go zjeść? Spróbuję ugryźć tutaj. Mmm, spróbowałam tylko sałaty. Jak mam to jeść? Wpadłem na genialny pomysł, mam widelec. A ja mam nóż. Tina, spróbuj to pokroić. Wow, macie fajny pomysł. Użyję tego. O nie, widelec i nóż są za małe dla takiego olbrzyma. Będę piłować go przez rok w ten sposób. Potrzebuję czegoś większego. Spróbuję tym. Bardzo się staram, ale i tak nie idzie. Macie jeszcze pomysły? Ja mam. Użyję piły łańcuchowej mojego taty.
Jest drwalem. W weekend pokazał mi kilka fajnych chwytów. Zaraz przepiłuję tego burgera. Idealnie. Jeszcze tylko troszeczkę. Gotowe. Przepraszam, nie chciałam.
Sorry.
Dobrze, przejdźmy do degustacji. Wow, ale ładnie pachnie. Co chcesz? Mogę dostać mały kawałek? Co? Chcesz mojego burgera? No nie wiem. Sama nie mam wystarczająco dużo, ale mogę ci dać sałatę. Smacznego. Zaraz spróbuję tych pyszności. A, jakie to jest dobre. Mmm, co za uczta. Gdybyście tylko mogli tego spróbować. Będę jadła dwa kawałki naraz. To jest niewiarygodnie pyszne.
Oh.
Tina, naprawdę zjadłaś to wszystko zupełnie sama? Jesteś niesamowita. Taki rozmiar na pewno odbił się na twojej figurze. Ale nie martw się, można to naprawić. Przestańcie się śmiać. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co ma Tina. Wow, to malutki popyt. A co ma Oskar? O, średni rozmiar. Fajnie, jest taki kolorowy. Można się nieźle zrelaksować. A co dostała Julie? Pokaż nam. Ojej, nie mogę w to uwierzyć. Można się tym bawić w nieskończoność, ale pierwsza będzie Tina. No dobra, wypróbujmy to. Mam najmniejszy popyt i moje palce są na niego za duże. Z czego się śmiejecie? Już przyszedł mi do głowy genialny pomysł. Do małego popytu można użyć małych rączek. Tymi paluszkami będę w stanie naciskać przyciski. To takie urocze. Pyk, pyk, pyk. Doskonale. Teraz mogę bawić się popytem non-stop. Super! Tina, możesz bawić się ostrożniej i bez małych rączek. W takim razie potrzebuję fajnego pomysłu. Wiem. W mojej mądrej głowie zrodził się niezły plan. Mogę przykleić popyt do spinki do włosów. Wtedy będę miała nie tylko zabawkę, ale także fantazyjną spineczkę. Super, co? Podoba mi się. Co o tym myślicie? Ekstra, wiedziałam, że wam się też spodoba. No w końcu moja kolej. Też mam już fajny pomysł.
Bingo!
Mogę wyciąć obudowę z popytu do mojego nowego telefonu. Nie przeszkadzajcie mi, dziewczyny. Skończyłem. Teraz muszę to założyć na telefon. Wspaniale!
Ej, nie dotykajcie, to mój pomysł! Ale super to pyka! To takie relaksujące! Tina, ty mnie na pewno rozumiesz! Kurczę, wszyscy zrobili takie fajne rzeczy z popytu, a ja nie. Też mam zamiar zrobić coś niesamowicie fajnego, ale najpierw troszkę sobie popykam. Już wiem! Aby zrealizować mój pomysł, potrzebuję nici i igły. Świetnie!
Let's go!
Udało mi się! Teraz muszę to wszystko zszyć. Zaraz zobaczycie, jeszcze chwilka. Przedstawiam wam nową torebkę. Fajna, co? Mnie się podoba. Ej, zabierajcie ręce. Tina i Oskar, macie przed sobą spody do pizzy, a za wami jest koło fortuny, którym musicie kręcić. Składnik, który wam wypadnie, należy dodać do pizzy. Oskar już zaczął i co mu wypadnie? Oj, to grzyby! Nienawidzę grzybów! Tina, twoja kolej na kręcenie. Ciekawe, co ja wylosuję. Wow, to pyszny banan! Mam szczęście. Nie potrzebuję skórki. Nie jestem koszem na śmieci. Przepraszam, Oskar, nie zauważyłam cię. No nie złość się tak, to tylko skórka od banana. Czas położyć banan na pizzy. Myślę, że zdecydowanie brakuje mi jeszcze kilku bananów. I jeszcze kilku. No, teraz jest idealnie. Prawda, Oskar? Ojej, przepraszam, znowu cię nie zauważyłam. Mi jasne, zrozumiałem, zapamiętam ci to. Muszę być czujna, ale na razie chcę delektować się moją bananową pizzą. Pachnie wspaniale. Ja też chcę bananową pizzę. Mogę ją zabrać. Nie oddam, to za skórki. O nie! Mam? Złapałam. Pomogły mi skórki od bananów. Oskar, lepiej połóż na swojej pizzy grzybki i ją zjadaj. To jest takie paskudne, nienawidzę grzybów. Daj spokój, Tina. Po raz pierwszy jem pizzę z samymi grzybami. O, to jest całkiem dobre. Chcę spróbować więcej. Pyszności! Co to jest? Robal? Mam nadzieję, że nie zjadłem robala. O nie! Nie tknę tego więcej. Ochyda!
Oh, man!
Kto tym razem zakręci pierwszy? Oskar chce zacząć? No dalej. Ciekawe, czy dostaniesz coś smacznego, czy okropnego. Ojej, karma dla kotów. <laughs> Z chęcią zobaczę, jak będziesz jadł pizzę z karmą dla kotów. Teraz ja kręcę. Mam kolorowe żelki. Świetnie. Oskar, tym razem ty zaczynasz. Nie chcesz? No dobra, to ja będę delektować się pizzą z tęczowymi żelkami. Uwielbiam je. Wyglądają pysznie.
Jakie to piękne. Cudowne. To naprawdę wygląda pysznie. Bardzo lubię słodkie żelki. Poczęstuję się. Oskar, nawet nie waż się kraść moich żelków. Zabieraj ręce. Ale chciałem wziąć tylko jednego. Dobra, wcale nie chcę. No i dobrze, frajerze. Spróbuję mojej pizzy z żelkami. Pachnie niesamowicie. Mam nadzieję, że tak też smakuje. Wow, jest niewiarygodnie pyszna. Co za uczta. Czego chcesz, Oskar? Mojej pysznej pizzy? Zjadę swoją kocią. Dobra, no i ją zjem. I naprawdę będzie mi smakować, zobaczysz. Jedz tam swoją pyszną pizzę, jeszcze będziesz mnie błagała o kawałek mojej. O rany, jak to śmierdzi. Widzę, że chcesz zobaczyć, jak będę to jadł. No dobra, wysypuję i próbuję. Wygląda paskudnie. Fu! Jak te zwierzaki mogą to jeść? To jest takie paskudne. Smakuje, jakbym miał kota w buzi. Bleee! Aż mi niedobrze. A Tina się cieszy, że cierpię. Wiem, co zrobię. Mam pomysł. Tina, coś jest ze mną nie tak. Czuję się jakoś inaczej. Miau. Miau, jestem kotem Oskarem. Zaraz cię podrapię. Ha, nabrała się. Teraz zjem jej pizzę. Jest pyszna. Kto teraz będzie kręcił? Oskar, gdzie pchasz te swoje ręce? Dziewczyny mają pierwszeństwo. Proponuję zagrać w kamień, papier, nożyce. Oskar, wygrałeś. Dobra, kręć. Nie miałem co do tego wątpliwości, jestem mistrzem. Co wylosuję? Bita śmietana, hurra, no w końcu! Voila! Tina, nie bądź zazdrosna, lepiej kręć kółkiem. Ojej, to pianka do golenia. Beznadzieja. A, jesteś przegrywem. Dobra, nie będę się z ciebie nabijać. Lepiej zacznę polewać pizzę bitą śmietaną. Pyszka. Śmietany nigdy za wiele. Ale ekstra. Spróbujmy. Nie mogę się oderwać. Oskar, to wygląda tak pysznie. Dlaczego on ma szczęście, a ja nie? Bo jestem farciarzem, a pizza z bitą śmietaną jest rewelacyjna. Mmm, co za uczta. Co chcesz, Tina? Śmietanę? Proszę bardzo. Ha, żartuję, nie dam ci jej. To moja śmietana. Możesz tylko na nią patrzeć. Przyszedł mi do głowy pomysł. Nałożę moją piankę do golenia na jego pizzę. Na pewno nie będzie w stanie odróżnić jej od śmietany. Teraz pozostaje tylko patrzeć, jak Oskar zjada piankę. <laughs> Co? Już się skończyło? Kurczę. O, zostało mi jeszcze trochę śmietany na pizzy. To podejrzane, wydawało mi się, że ją zlizałem. No okej, kontynuuję jedzenie. Tina, nie odwracaj mojej uwagi od pysznego jedzonka. Zaraz spróbuję mojej pizzy. Fuj, co to jest? Śmietana się zepsuła? To pianka do golenia, Oskar. Co myślisz o moim żarciku? To ty powinnaś to zjeść. W porządku, skoro jeszcze nie próbowałaś pianki, to proszę bardzo. Mam nadzieję, że podoba ci się twoja nowa fryzura. I nie rób tak więcej. Poza tym musisz zjeść swoją pizzę, nie łam zasad. No dobra, spróbuję. Ojej, pianka się skończyła. Przepraszam, ale nie mogę tego zjeść. No dobra, troszkę spróbuję. Hmm, nie smakuje tak źle, jak myślałam. Zjem do końca. Nie wiem, co ci tu nie smakowało.
Oh, man!
Kto będzie kręcił pierwszy? Wygląda na to, że Tina i Oskar chcą to zrobić jednocześnie, ale może tylko jedna osoba. Tina była szybsza i co jej wypadnie? Najszybszy dostaje wasabi. Chyba czasami lepiej być drugim. Tina dostała wasabi. A co dostanie Oskar? Sprawdźmy to. A Oskar dostanie pepperoni, super! Oskar, znowu masz szczęście. Ale jak to? Nienawidzę wasabi. Jest ostre i niedobre. Oskar, może pominiemy tę rundę? Nie ma mowy. Jesteś taki okrutny. Dobra, jestem silna, poradzę sobie. Fuj, jak to śmierdzi. Myślę, że tyle wystarczy. To za mało. Teraz jest w sam raz. Dobra. To będzie takie ostre. Ale dam radę. Zwinę ją w rulon, może tak będzie łatwiej ją zjeść. No cześć, pizzo. Jak smakujesz? Okropnie. Ale zjem wszystko. Dam radę. Wow. O nie! Zaczynam się palić. Pomóż mi, Oskar! Co robić? Ratunku! Spróbuję zatkać ci buzię. Lepiej? Tina! O nie, zaraz wybuchnie! Wszyscy na ziemię! Wow, to była wybuchowa pizza! To straszne! Jestem cała pokryta sadzą! Dlaczego się śmiejesz? Zjadaj swoją pizzę. Z chęcią mam pyszne pepperoni, na pewno świetnie pasuje do pizzy. Tina, tylko nie ślin się, bo nie chcę pizzy z dodatkami pepperoni i twojej śliny. Spróbujmy tych pyszności. Palce lizać. To jest niesamowicie pyszne.
I jeszcze jeden kawałek, i jeszcze jeden. Jakie dobre! Co spadło, to moje. Więc zabieram sobie to pepperoni, podczas gdy Oskar jest zajęty. Ej, zabieraj ręce od mojego pepperoni! Sam zjem każdy kawałeczek. Nie potrzebuję twojej pomocy. Tina, odczep się od mojej pizzy, zjem ją! Nie dotykaj jej! Sam sobie poradzę, oddawaj! Oskar, jestem twoją przyjaciółką! Ojej! Przepraszam, nie chciałam. Nawet ci pasuje. Pomogę ci. To było nawet zabawne, co? Mogę ja? O, czerwona papryczka! Fuj, to obrzydliwe. W ogóle nie chcę tego jeść. Aż się spociłam. Teraz ty. Ekstra! Mam coś słodkiego, kinder niespodziankę. Ale super, to jest na pewno pyszne. Tak apetycznie wygląda. Zapomnij, to jest moje. Czyli muszę zjeść tę papryczkę. Będzie ohydna nawet z czekoladą. Chociaż, jeśli jej nie ugryzę, to nie będzie tak źle, a wręcz przeciwnie.
Hey, what?
Ej, to challenge. Musisz ją gryźć, a nie oblizywać. No to zjem ją szybko. O rany! Zaraz wybuchnę od środka! Ja płonę! Pomocy!
Oh no!
Chwila, założyłam moje specjalne super okulary. A, jestem jak smok wypluwający płomienie. Cała płonę. Muszę się napić. O tak, tak jest o wiele lepiej. To wszystko? Świetnie. Jestem teraz cała brudna. Nie szkodzi, wytrę się. Gotowe. O nie! Mój kinder! Wszystko się stopiło. Co zrobiłaś z moją kinder niespodzianką? Chwileczkę, tu jest jeszcze zabawka. Ciekawe, co jest w środku. Sprawdzę. Tu jest małe jajko kinder. Ale mam szczęście. Jest takie urocze. To na pewno będzie pyszniutkie. Zanurzę je w dodatkowej porcji czekolady. To będzie podwójne czekoladowe uderzenie. Dasz kawałek? Zapomnij, to mój kinderek. O tak, ale dobre. A ty nie dostałaś ani kawałka.
Hey!
Sprawdźmy razem, dobra? O, jakie to interesujące. Mamy popyty. Chcę je pierwsza wypróbować. Mam naprawdę fajny popyt. Tylko z czego jest zrobiony? Nie mogę tego rozgryźć. To trochę dziwne. Będę musiała spróbować. Ale coś się nie wciska. Ciekawe dlaczego. Naciskam to naprawdę mocno. O, ale fajne dziura! Pachnie tak dobrze i smakuje niesamowicie. To nie jest taki zwykły popyt. Jest jadalny. Mój pewnie też. Ale coś się w ogóle nie gryzie. Może z tej strony. Kurczę, to jednak najzwyklejszy popyt. Jest kompletnie bez smaku.
A ja zanurzę mojego popyta w czekoladzie. O rany! Czekoladowy słodki żelek. To jest po prostu super pyszne. I takie ładne. Może mały kawałek dla mnie, proszę. Oczywiście, że nie. I co ja mam z tym zrobić? Oprócz tego, że mogę się z nim trochę pobawić. O właśnie! Wpadłam na świetny pomysł. Wleję czekoladę do tej foremki i włożę do lodówki, żeby stwardniała. Świetnie. Poczekam tylko chwilę i będę miała wspaniałego czekoladowego popyta. O tak! Moja czekolada zastygła. Jest super, to będzie pyszne. Spójrz, to będzie niewiarygodnie dobre. A teraz zanurzę to w płynnej czekoladzie. I co otrzymam? Podwójnie czekoladową rozkosz. O tak, palce lizać. Co jest? Może kawałek dla mnie? Ty się ze mną nie podzieliłaś Kinder Niespodzianką. No to ukradnę ci twój popyt i zrobię coś jeszcze fajniejszego. Zobaczysz. Ale super się naciska, jest taki relaksujący. Tak uspokaja.
What?
Ej, oddaj mój popyt. Nie ma mowy. Chcę się nim pobawić. Oddawaj. O nie, zepsuł się i co teraz zrobimy? Szkoda. Był taki fajny. Ej, ale nadal można się nim bawić. Serio? Tak, nadal można wciskać guziczki. Co za zabawa.
Hmm?
Sprawdzam. Mam kukurydzę. Nawet z czekoladą to nie będzie przysmak. A ty co masz? Ja mam lody, ale ekstra. Skoro ty masz kukurydzę, mogę dać ci loda. Chcesz trochę? Chcesz? Oczywiście, że chcę. Tylko żartowałam. Nie dam ci żadnych lodów.
Okay.
A teraz zanurzę je w tej czekoladzie. Zaraz zjem lody czekoladowe. Są niesamowicie pyszne. Takie fajne. Po prostu rewelacja. Wezmę dwa naraz i zanurzę je w czekoladzie. Wspaniale! Co może być lepszego od jednego loda? Tylko dwa lody oczywiście. Są takie dobre. Uwielbiam je. I ja też chcę. Skończyłam te super czekoladowe lody. Został jeszcze jeden. Co z tobą? Ej, co z tobą? Czyli teraz mogę zabrać twojego ostatniego loda. Poleję go sobie czekoladą i zjem z wielką przyjemnością. Jest taki dobry. Po prostu cudowny. Niesamowity smak. Ale co ja mam z tobą zrobić? No dobra, rozmrożę cię. Już zjadłam twojego loda, więc mogę to zrobić. Co się ze mną stało?
O nie! Gdzie są moje lody? Zjadłaś je. A teraz zjadaj swoją kukurydzę. No pewnie, że ją zjem. Już nie jest taka paskudna po tym pysznym lodzie. Chociaż nie, jednak jest paskudna. Mam pomysł. Potrząsnę kukurydzą. I co otrzymam? Ziarenka oczywiście, a tego już nie potrzebuję. Podgrzeję ziarna i zrobię coś pysznego. Nikt tego wcześniej nie widział. To będzie popcorn, ale nie taki zwykły popcorn. Ekstra! Wskakuje mi prosto do buzi. Jest przepyszny. A teraz przygotuję ekstra danie.
Okay.
Oczywiście popcorn, ale nie taki zwykły, z czekoladą z fontanny. Wsypałam go do wiaderka, a teraz poleję na wierzchu czekoladą. Ostrożnie wylewam ją do chochli i powoli polewam nią popcorn. A teraz zjem ten piękny czekoladowy popcorn. Rewelacja. Co chcesz?
Hmm?
Daj mi trochę, proszę.
Okay.
No dobra, łap. Łapię? Łapię? Ej, no proszę. Łap, jeśli złapiesz, to będzie twoje. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. To niesprawiedliwe. Ej, nie ciągnij, to moje. Aj! Kurczę, popcorn się rozsypał. Ale przynajmniej udało mi się spróbować. Teraz ja otwieram pierwsza. O wow, Coca-Cola! Super! A co ty masz? Jestem ciekawa. Fuj, to brokuły! Co za ohyda! Nie chcę tego jeść. A ja mam Coca-Colę i ją uwielbiam. Poczęstuj mnie, proszę. Nie ma mowy, sama to wypiję. Wypiję całą butelkę. Ale mam jeszcze czekoladę. Zmieszam Coca-Colę z czekoladą i będę miała czekoladową Coca-Colę. Ale z jakiegoś powodu nie leci z tej butelki.
Aha.
Wiem, co robić. Wleję ją prosto do mojej buzi. O nie, spudłowałam! To nie fair, jestem teraz cała brudna. Ale to i tak jest pyszne. To jest takie dobre. Muszę być ostrożniejsza. To jest takie dobre. No daj mi troszkę, proszę. Nie ma mowy, zjadaj swoje brokuły. Nawet pachną obrzydliwie. Może będzie lepiej z czekoladą. To wciąż jest paskudne, ale może czekolada poprawi smak. Fuj, nie. To nadal jest ohydne. Nie zjem ani jednego kawałka więcej. Dzięki. Musisz to zjeść, no dalej.
Dobra. Dodam więcej czekolady. Ble. To obrzydliwe. Nie chcę zamienić się w królika. Czuję się okropnie. O, niedobrze mi. Ups, przepraszam. O nie, zaraz zemdleję od tego smrodu. Sorry, to się zdarza po brokułach.